Siemano, z tej strony Pokémon. No i to jest już drugi sezon z mojej Farming Simulator 2015. Więc tak, gram na mapie Old Ridge Farm. O, no nie pokażę. Old Ridge Farm. No i jak widać, na początek sobie takie maszyny to kupiłem. Może modyfikację pokażę. No dobra, cięcie. Dobra, więc ja to gram na modach typu Simulator 6. Polecam ten kanał, jest bardzo ciekawy. No i ja go tylko oglądam pewnie. Zaglądam czasami na niego. Ale pobrałem mody nie z ich paczki, tylko po jednym pobrałem. Jeszcze tam 5 tysięcy nie brakuje. Ale dobra, będziemy potem to prasować. No nie wiem, ten sezon będzie taki podobny do tamtego, ale zobaczy się. Zbieramy na prasę. No. Mam nadzieję, że słychać mnie. Na razie ustawiałem ten mikrofon. Starałem się, żeby lagów nie było. No tam też czasami. Dobra, więc dalej kosimy. Mam to tak trochę pokosiłem, bo już po zbiorniku robiłem w kombajnie. Ale w tym odcinku mam plan całe pole zakończyć. No i coś tam zarobić hajsu. Praskę kupić. Dobra. Kosimy, kosimy. Dobra, więc idziemy do sprzedaży. Ona jest tutaj. Za chwilę już dojadę.
Mam 24 tysiące na razie, bo już nic nie sprzedałem. Teraz pusto. Zaraz zobaczymy. No, 30, 34. No, 38 tysięcy, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. Drugiego, na razie. No i